Hej, cześć, siemanko wszystkim, witam was w kolejnym odcineczku z Undergrounda dwójeczki. I dzisiaj na początek zrobimy sobie po prostu upgrade. Upgrade naszej fury tutaj, tej jeszcze i tego Hondy, tak? I zobaczymy, co wyjdzie, jakie będzie miała osiągi. Więc mam nadzieję, że bardzo, bardzo fajne, że nie trzeba będzie tutaj jakoś dużo kombinować. Ale gdzie tutaj, nie w tą stronę chyba jadę, ale zobaczmy. Mapa, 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 mapa. Tutaj jest salon, więc my... Nie, nie do tego. O, do tego bym chciał tu podjechać, więc musimy zawrócić. I heja. Heja hop. Upgrade na fulla trzeba zrobić, żeby on też miał dobre osiągi. Więc na pewno trzeba będzie turbo tutaj zmienić, ulepszyć i zobaczymy. Zobaczymy, jak tu wyjdą nasze kolejne tutaj wyścigi. No. Czy to Honda, czy Hyundai?
You know what? Take practicality and throw it out the window.
Chyba Honda. Dobra, mniejsza z tym.
The performance shop will tweak, spool up some extra power by installing a turbo kit.
Gdzie tu jest turbo? Turbo jest tutaj, więc bierzemy sobie ekstremalny. Oczywiście bierzemy z czego by tutaj wziąć? Z Turbonectic. Weźmiemy. Uuu, podskoczyło wszystko. No, pięknie. Dobra, redukcja.
Put your car on a diet. Less weight means more speed.
O, tutaj możemy troszeczkę dać, bo to przyspieszenie zrobi nam wielkie.
It's as simple as that.
Oczywiście trzeba kupić hamulce.
Remember to amp up your brakes to shorten the stopping distance.
O, hamulce, no to pięknie, będzie tutaj jeszcze lepiej dla nas. Weźmy sobie z Brembo i Brembo. Oczywiście taka firma spoko.
Your rubber dictates control, so spend the bills and get the good stuff.
No i tutaj bierzemy sobie ekstremalny pakiet opon, który nam tutaj weźmie Yokohama zrobi. Nitro możemy.
Nitrous oxide is the glycerin of the race world. Rack it under your hood to give your ride that extra power when you need it.
Mamy jeszcze 14 tysięcy, więc nitro bym tutaj wziął, bo to prędkość i przyspieszenie. Prawie zamykamy licznik, więc ekstra.
Tighten your ride and get rid of that stock suspension for firm hold and grip.
Zawieszonko mamy zrobione? Czy nie? Nie, więc zawieszenie tutaj też zrobiłem, żeby prowadzenie było jeszcze lepsze. Wow, dobra. Co tu możemy wziąć? HP Racing, Hair Spring weźmiemy, bo to będą od razu dwa na raz. No i nam zostały 4000 na resztę.
Now, transmission is where you lose most of your power, so any upgrade will upgrade the brains of your ride by swapping out the stock.
Nie stać mnie na skrzynię biegów. Eku mamy zrobione.
Hey, swap out stock parts with aftermarket hardware to slam more power from your ride.
No i tutaj pakiet ekstremalny. Dobra, nie możemy zrobić jednej tylko rzeczy. Więc no powiem wam, że teraz to auto będzie wymiatać. Naprawdę wymiatać w stosunku do naszego Peugeotika. I bym tutaj podjechał od razu zrobić ten tor. No i sprawdzimy osiągi naszej maszyny. No. O, nitro świeci pięknie. Dajemy radę. Pięknie. Lecimy. Lecimy, nie ma co tutaj. No. Od razu wyprzedzeni. No ta, próbuj, próbuj, próbuj. Ja tutaj bez nitra polecę. Zobaczycie, jak tutaj się jeździ.
A, tu można tak i tak, dobra. Aha, to jest pod dołem będzie taki przejazd. O, dobra. W miarę tutaj przejechaliśmy. Wow. Dobra, tamtego zblokowałem. Dobra, nitro jednak użyjemy. To by się przydało. Tego musimy trochę porozwalać. O, piękny tutaj zakręt zrobiliśmy. No i wyprzedziliśmy ich. Dobra, mamy tutaj teraz taką miejscówkę. Tocznie, praktycznie. O, i tutaj drift mi nie wyszedł. Tutaj też nie, ale tutaj... A! Prosto w ścianę. Jakby to było prawdziwe życie, to już by było po mnie. Ej, jak ty mnie tutaj wyprzedzasz? Pozwoliłem ci na to? <laughs> To za bot. Wow. Uderzenia tutaj zakręty są ostre, więc tutaj chyba Peugeota bym musiał wziąć, a nie właśnie naszego tutaj Hyundai'a albo Hondy. Nigdy nie rozpoznaję tych emblematów. No ale cóż. Właśnie, zostawcie łapeczkę, komentarz, subika dla zasięgu oczywiście. Jeżeli jesteś nowy, to subika. Żeby być w całej rodzince naszej. Wow. Ekstremalnie to wyglądało. Jeszcze aby jakieś auto jechało, to już jest po nas. Dobra, drift się chociaż udał. Jakiś. Jezu, to naprawdę tutaj... Tutaj są te zakręty takie... Nie powiem jakie. Ale ciężkie. Dobra, mamy pierwsze. Dobra, trochę udał się drift. Trochę tylko. Ale czy będzie troszeczkę lepiej? Zobaczymy. Wow, leć, leć, leć. Niczym ptok. Ojej, ej, ej. Nie ma tu jakichś skrótów na to, żeby tu przejechać?
Dobra, tutaj by nas za chwilę wyprzedzili. Takie niebezpieczne miejsce jest, to naprawdę nie ma <clears throat> zbytnio skrętności jeszcze. Muszę to wyregulować jakoś. No ale wychodzimy na prostą miarę. No tam ci polecą tamtędy. Stówę. A nie, udało mi się tędy. Tu tym skrótem. Ala skrótem. Ale udało się, bo to pierwszy trzeba było przejechać murek. Dobra, mamy. Zakręt najgorszy. To są trzy okrążenia. Uuu. To na sam początek taki wybrałem okrążenie. I nie tym autem jadę, co powinienem. Ale to cały ja. Zawsze pod górę. Tylko nie auto. Dobra, tutaj. Pyk, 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 pyk. Ale to zepsułem. Ale dobra, i tak wygramy z nimi. No nie, tutaj naprawdę to auto nie jest tak zwrotne jak nasz Peugeotik. I to jest ten minus bardzo duży. Dobra, nitro mamy w zapasie. Razy 3 jeszcze, teraz wzięliśmy, więc zbieramy, żeby mieć dwie pełne. O, w miarę poszło. O, ten mi sekundę jest za mną, więc polecimy tak, pięknie, bezbłędny ten przejazd. Powinien być. O, w końcu się nauczyłem tych zakrętów tutaj. Przy ostatnim przejeździe, co nie? No ale to tylko ja tak umiem. O. Dobra.
Dobra, bierzemy ten. Tą dłuższą tutaj jakby drogę. A nitrem sobie poprawimy. Ała! Ale walnęłem teraz. Nie wierzę, że jak to przegram, to będzie masakra. Wow, dobra, udało się. No, wy tam walnijcie w coś. Dobra, mamy tą wygraną. Już się bałem, że przegram, co nie? Bo to była końcówka. Uch, dobra, Hyundai. A nie Honda. Dobra, więc lecimy tutaj z kolejnym upgrade'em, który nam tutaj został. Dobra, weźmy tutaj. I co nam zostało? Skrzynia biegów chyba, jeżeli się nie mylę. Ale chyba się mylę. Dobra, nie. Skrzynia biegów. Tak, została nam do skończenia, więc weźmy sobie z ACC. No i teraz możemy skoczyć sobie, dostosować osiągi.
Every track has specific layouts to really push your car.
Tak, w trybie automatycznym.
Tweak your suspension and jimmy the output before you hit the clay so you have the proper setup for the track.
No i pięknie, 357 on leci. Więc no, ma na full wszystko już zrobione.
Throw your ride on the dyno and run it on the test track to make sure it's
No to pięknie, możemy teraz kolejny wyścig tutaj zrobić, ale ja bym sobie przełączył. Przeszedłbym tutaj na naszego oczywiście zmyślnego Peugeota, ale patrzcie, no jest różnica. Tu jest przyspieszenie i maksymalna prędkość, a tu jest prowadzenie. No prowadzenie weźmiemy sobie na fulla. Znaczy ten, żeby... A nie zapisałem gry. No, brawo. Dobrze, więc my tutaj lecimy teraz zobaczyć ten drugi wyścig. Co tam było? Sprint? Czy co? Sprint. Więc kiepsko trochę. No ale dobra, weźmiemy ten sprint. Jeszcze zmienimy sobie te auto. Bo jednak na sprincie będzie nam potrzebne szybsze auto.
Niż na ten, niż nasz Peugeotik. Chociaż nasz Peugeotik jest bardzo skrętny i bardzo fajny. Dobra, tu sobie zmienimy nasze autko i weźmiemy zaś <laughs> naszego Hyundai'a. No dobra. No mogłem nie zmieniać w ogóle. Ale dobra, za ten czas zapiszę grę, żeby była na bieżąco. No i cóż, próbujemy ten sprint. Dystans prawie 4 km, więc bardzo mało. No to do dzieła. No mogłem jednak tamtym Peugeotikiem, bo on był bardziej skrętny. Wow. Dobra, awansujemy. No i elegancko, tamten gdzieś poleciał. Szeroką drogę. Ale widzę, że tutaj będą fajne jakieś momenty, gdzie będzie można naprawdę przyspieszyć. No ale zobaczymy, czy nam się uda. Tylko tutaj w miarę przyspieszyć. Jakby mi nie rzucało tym autem, to by było zarąbiście. <gasps> Co ja tem tutaj zrobił? Pyk. Tak to się jeździ, to jest drifting, to jest klasa sama w sobie. Żeby nie było. No i wlatuję na autostradę i już na autostradzie oni mają już przekichane ze mną. Bo na ten moment to już prawie 300 na godzinę lecę. No. Wow. O mały włos. O mały włos, abym... <gasps> No nie. Drugi. Ej, no jakim cudem? Widzieliście, jak fajnie pojechałem? Zagrindowałem nawet w tej grze. To tylko ja tak umiem. Dobra, dajemy. Ja muszę ich tutaj jakoś wywalić. A, sobie nazbieramy trochę nitra. Dobra, wy tam się walnijcie. Co chcecie. Dobra. Jednego mniej. Dobra, tędy. Pięknie. Póki co pierwszy. Póki co. Dobra, troszeczkę nitro trzeba było użyć. Wyhamowałem. W miarę impulsywnie. Dobra, mamy to. 300 na godzinę. To mi się udało. Fartem, ale się udało. No. Ostre tutaj są zakręty. Mogłem naprawdę wziąć tego Peugeota. Mogłem. Tylko że się nie da tak o, zmienić sobie po prostu. Ej no. To było chamstwo. Nie, nie, nie. Ale hamówę mi tutaj zrobili. Hamówę. Da się tutaj zmienić? Nie, ja to muszę wygrać. Zaraz któregoś tutaj zeliminuję. Który chce tutaj polecieć? No ładnie, tamtego złapałem na dupę.
Ale też wjechałem w tamten zakręt tak za bardzo ostro. Jezu, z tym nitrem to naprawdę teraz to poszalałem. Ale musiałem. Muszę się poobijać trochę po tych bokach tutaj, bo to tragedia. No i oczywiście w tym samym momencie musiałem walnąć, tak jak w wcześniejszym przejeździe. No zobaczymy, zobaczymy. Ale 3 razy przejeżdżać jeden tor to jest już tragedia. Dobra, chociaż nitro trochę pozbieramy. Dobra, mamy to. Elegancko. I najszybszy przejazd. Lepszy niż te dwa wcześniejsze. Dobra, kontynuujemy zwiedzanie. No i możemy jeszcze coś tutaj zrobić, ale co tutaj możemy zrobić w tym momencie? Zobaczmy tutaj mapę. Mamy URL, mamy tutaj wyścigi. Mamy tutaj pełno rzeczy do zrobienia jeszcze, no bo mamy 61% gry dopiero. A bym chciał zobaczyć jeszcze jedną rzecz. 60% mamy dzielnicy zrobione. No dobra, więc ja se może zmienię na razie na nasz najgorszy pojazd. Najgorszy, a największy. I zobaczymy, co tutaj możemy odblokować. Co my tutaj możemy odblokować? Czy mamy jakieś 4x4? Nie mamy nic 4x4. To jest najgorsze. Ale dobra, możemy się cofnąć i podjechać, żeby tutaj zrobić sobie upgrade naszego pojazdu. Ja bym to zrobił w pierwszej kolejności. Wow. Dobra, pojedźmy tędy, będzie najszybciej.
I tutaj przejedźmy i zobaczmy, co to jest. Wejdźmy do sklepu. Czy możemy coś w ogóle zupgrade'ować? Na pewno będę musiał, bym tutaj chciał zupgrade'ować turbinę. Turbinę mamy 8000, nie mamy 8000, mamy tylko 3000. Ale patrzcie, aby to prowadzenie podniosło. Turbina sama. Waga. Jak tutaj to działa? O Jezu, prowadzenie no mega by było. Tutaj też pięknie by poszły oponki. Oponki możemy wziąć sobie. Toyo weźmiemy tym razem, co? No i wyjdziemy sobie stąd, zapiszemy oczywiście gierkę. No i cóż, czas zmienić sobie pojazd, wziąć sobie naszego Peugeotika. No i powoli się udawać w resztę rejonów po prostu naszym Peugeotem, który jest na 10. levelu już. Pięknie, pięknie. Więc no cóż. Ja się z wami żegnam, więc to było na tyle. Nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu, no i subskrypcji. I widzimy się już w następnym odcineczku. Wiem, tak nie jest nie zapowiedziane, no ale trzeba skończyć po prostu ten odcineczek piękny. Dobra, więc lecimy. Hejos!